Właśnie w niemieckim markecie i pokażę Wam tak z ciekawości, ile kosztuje tutaj cola. Coca-Cola 1,25 litra, bo tutaj nie ma 1,5 litrowej, tylko jest taka albo 2 litry. Kosztuje, uwaga, 88 centów, a jeśli masz aplikację, to 66 centów. Czyli ile to wychodzi? 2,83 złotego za taką butelkę coli. A jak tam u Was w Polsce? A skrzynka piwa tutaj takiego lokalnego, 20 sztuk, 11,99, euro 20 za litr, czyli pół litra wychodzi 60 centów. Około 3 zł za dobre naprawdę niemieckie piwo. A 8 sztuk Knoppersa, euro 49. Różne smaki. Kawa Instant Nescafe Gold 5,99. Kilogramowy makaron Barilla euro 89. Taka kilogramowa kawa Meli.